Już czwarty tydzień słuchamy listu do Hebrajczyków. Święta Matka Kościół daje go nam tak w kawałeczkach, no bo tak czytamy na liturgii. To jest dość obszerny list. Myślę, że byłoby takim też wielkim darem w domu tak na spokojnie usiąść sobie, może nie od razu, od początku do końca, ale może właśnie przeczytać go w całości, bo to jest jak swego rodzaju puzzle, które widzimy. Widzimy taki jeden kawałeczek i każdy z tych kawałków jest piękny, bo to, co zawsze daje nam Kościół na pokarm, to jest przepiękne i dlatego też zatrzymujemy się na liturgii nad danym fragmentem, nad daną częścią, żeby smakować, karmić się, też znajdować życie, bo Słowo Boże daje nam życie. Ale właśnie oprócz tego, że zatrzymujemy się nad tymi małymi kawałeczkami, dobrze by było przeczytać go tak w całości, właśnie może na zasadzie za jednym razem, żeby te myśli, które przychodzą do nas w ciągu tych paru tygodni, troszeczkę rozrzucone, żeby mogły tak zebrać się w jedną całość. Dla mnie osobiście to jest taką dużą pomocą, że kiedy właśnie przychodzę potem na Eucharystię i przychodzi ten jeden taki fragment, może on się wpisać w taką mozaikę całości, na przykład jaką jest historia zbawienia, którą czytamy w Biblii, też przychodzi do nas w czytaniach w takich małych odsłonach, a kiedy może usiądziemy sami w domu, pochylimy się nad Słowem Bożym, to ta mozaika może ukazać się w całej pełni, co jest też przepięknym doświadczeniem tego karmienia się też samemu tą miłością Pana Boga, Jego Słowem, kiedy możemy pochylać się nad tym Słowem w domu. I dzisiaj to pierwsze zdanie z 12 rozdziału. Mając dokoła siebie takie mnóstwo świadków, zrzuciwszy wszelki ciężar, a przede wszystkim grzech, który nas łatwo zwodzi, biegnijmy wytrwale w wyznaczonych nam zawodach. Grzech jest pokazany tutaj jako ciężar, który nas łatwo zwodzi. Ja tak myślałem o sobie, owszem, jest prawdą, że kiedy się człowiek zastanowi, zatrzyma i zobaczy, czym jest grzech w życiu, mówię teraz sam o sobie, to faktycznie widzę, że jest to ciężar, jest to ciężar. Ale ta pułapka, bym powiedział, widzę, że polega na tym, że przed grzechem, no on mi się nie jawi jako ciężar.
Grzech zawsze jakoś mi się jawi jako szansa, coś <laughs> dobrego, ale zakazanego, no niestety, prawda? Jakby nie było zakazane, to byśmy mogli tego smakować do woli. Tymczasem, owszem, potem grzech odsłania swoją prawdę, bo rzeczywistość ma to do siebie, że prawda się objawia, jaka jest. I właśnie pokazuje, że to jest śmierć, że to jest ciężar, że to jest pewne brzemię. I dlatego Bóg w swojej wielkiej miłości już od początku historii zbawienia, kiedy zawarł przymierze ze swoim narodem, przychodzi z tym darem przymierza 10 przykazań. Mówi, słuchajcie, to jest ciężar. Jest ciężarem źle żyć jako człowiek. Jest ciężarem nie świętować niedzieli. Jest ciężarem nie mieć szacunku dla swoich rodziców i wdzięczności. Jest ciężarem nie stawiać Boga na pierwszym miejscu. Jest ciężarem zabijać. Jest ciężarem cudzołożyć. Jest ciężarem kłamać. Jest ciężarem pożądać osoby albo rzeczy. Teraz pojawia się też taki nowy nałóg, można powiedzieć, prawda? Zakupomania. Takie pragnienie cały czas robienia zakupów, nawet drobnych właśnie, żeby coś kupić, tu za 5 zł, tam jakaś przecena właśnie i ludzie żyją właśnie w takiej... I to jest straszne, bo to jest nałóg. Bo jak się wejdzie w to nałóg, każdy nałóg po prostu zniewala człowieka, powoduje, że człowiek żyje po prostu w kontekście cały czas pewnej niewoli. Pamiętam właśnie, jedna osoba mówiła, a idę kupić ziemniaki gdzieś na koniec Piły, bo tam jest 5 groszy taniej. Myślę sobie, 5 groszy? Już to za bilet więcej zapłacisz. Prawda? To się nawet za bilet nie zwróci, ale na koniec Piły, bo tam jest 5 groszy taniej. No, bo pieniądz jest tym Bogiem. Nie patrząc potem, że koniec końców, jak ktoś jest tym biedny, w tym nałogu zakupomanii, to mnóstwo pieniędzy traci. Bo kupuje się rzeczy, które są zupełnie niepotrzebne, ale które wydaje się, że może się przydadzą do czegoś, właśnie będzie, jest promocja tania. I teraz właśnie przychodzi Bóg. Przychodzi Bóg. I to jest pięknie powiedziane. Patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. My tutaj w Kościele mamy wielką łaskę, że nie trzeba wiele, chciałoby się powiedzieć, żeby patrzeć na Jezusa, bo ten Jego krzyż, największy w Europie, po prostu rzuca się w oczy. Ale może tak być, że właśnie pomimo tego, że przychodzimy do tej naszej świątyni, gdzie ten krzyż rzuca się w oczy, wcale nie patrzymy na Jezusa. Właśnie dzisiaj przychodzi Jezus też na tej Eucharystii Aby obdarzyć nas łaską, swoją miłością. Bo jeżeli naprawdę chcemy nie wchodzić w grzech, to jest to tylko możliwe, jeżeli oprzemy się na Jezusie, jeżeli otworzymy się na tę łaskę. I tutaj właśnie przychodzi Eucharystia, przychodzi Jezus teraz, w tym momencie, ze swoją miłością. I proszę Cię, Panie, abyś właśnie napełnił nas teraz sobą, nasze wygłodniałe wnętrze, tę pustkę, abyś zapełnił ją Ty, abyśmy nie musieli zapełniać jej grzechem, który nas przytłacza, niszczy, zabija. Abyśmy chcieli i pragnęli, Jezu, teraz w tej Eucharystii wypełnić tę pustkę Tobą, abyś Ty przyszedł ze swoją miłością, pozwolił nam czuć się kochanymi przez Ciebie, abyśmy mogli zakosztować tej pełni, którą możesz przynosić tylko Ty, Zbawiciel świata, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.